Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Wyłaniam się spośród ubrań, ponieważ jestem stylistą, ale nie do końca o ciuchach będzie dzisiaj mowa. A w ogóle to witajcie w kanale Alto. No dobra, no to jeszcze raz dzień dobry na kanale Alto. Zanim zaczniemy, to pamiętajcie o subskrypcjach i łapkach w górę. Nie przeoczycie wtedy żadnej absolutnie nowości. No dobra, mówiłam Wam, że jestem stylistą, czyli takim człowiekiem, który na sesji zajmuje się ubraniami. I do jego obowiązków należy również wyprasowanie niestety ubrań, bo czasami są bardzo pomięte. I to właśnie jest tematem naszego odcinka. Dzisiaj zajmiemy się taką specjalną parownicą albo całym urządzeniem parującym marki Miele. Czyli takim, wiecie, naprawdę bardzo wysokim poziomem prasowania. Prasowanie deluxe dzisiaj. No to co? Jesteście ciekawi, to zaczynamy. Zanim Wam opowiem, co to cudo potrafi i jak prasuje, to zobaczcie, jak to pięknie wygląda. To jest nasze urządzenie w wersji złożonej, czyli jest pionowe, ma dwa fantastyczne kółka, dzięki którym zatransportujecie je w dowolne miejsce i przez to, że zajmuje w zasadzie niewiele miejsca i nie jest to taka rozkraczona deska do prasowania, to możecie ją wstawić do jakiegoś schowka, do szafy, nie będzie Wam przeszkadzała. Jest w bardzo ładnej kolorystyce, czarno-białej. I naprawdę, no, wydaje mi się, że prezentuje się godnie w każdym wnętrzu. I teraz jak chcemy prasować na naszym urządzeniu, to musimy to rozłożyć. Jest to niezwykle proste, a mianowicie podciągamy do góry taką wajchę i potem po prostu musimy się pochylić i cały blat podnieść do góry, aż kliknie. Tyle. Koniec. Nasza deska do prasowania, ja ją tak roboczo nazywam, rozkłada się jakby w takim najniższym położeniu. Ale jeżeli tutaj złapiemy za jeden guzik i przekręcimy go w lewo, a drugą ręką będziemy podtrzymywać naszą parownicę, to wtedy możemy podnieść cały ten stół roboczy do 102 cm. Czyli zarówno osoby takie bardzo niskie, jak również takie bardzo wysokiego wzrostu świetnie się odnajdą i nikt sobie nie będzie nadszarpywał stanu pleców prasując. Kolejne parametry, czyli wydajność. Ta parownica ma ciśnienie 4 bary. To oznacza, że para jest wywalana z tak ogromną siłą i po takiej temperaturze, że ona właściwie jest sucha. Czyli my parujemy ubrania, ale jednocześnie je nie zawilgacamy w żaden sposób. 100 gramów pary na minutę wychodzi. To są naprawdę ogromne wartości i właściwie można to porównać tylko do takiego prasowania profesjonalnego, jak mamy w takich, wiecie, pralniach publicznych, gdzie oddajemy czasami nasze ubrania.
Kolejną, słuchajcie, innowacją, którą Miele wprowadziła, to jest struktura, jaką ma stopa żelazka. To jest tak zwana struktura plastra miodu. I co to oznacza? Zobaczcie, dziurki są tylko właściwie na górze i jest ich kilka i tędy para wychodzi, ale dzięki tej strukturze para jest rozprowadzana idealnie po całej powierzchni. Czyli my właściwie prasujemy raz coś i nie potrzebujemy tego praktycznie więcej powtarzać. Nawet właściwie nie musimy dotykać tkaniny, bo ona już się pod wpływem pary prasuje i to jest na całej powierzchni i tuż obok. Także to jest taki system no, dużo lepszy niż tradycyjne żelazka, które często tych dziurek mają więcej, a jednak jesteśmy w stanie przypalić sobie różne delikatne tkaniny. Tym na pewno nie. Jeżeli napełnimy zbiornik do pełna, to na tym jednym zbiorniku prasujemy rzeczy przez 40 minut. Czy to jest dużo? To jest bardzo długo, dlatego że zważywszy na wydajność tego urządzenia, to wyprasujecie tutaj na pewno w tym czasie dużo więcej rzeczy niż w porównywalnym czasie tradycyjnym żelazkiem. Gwarantuję Wam to, dam sobie za to rękę uciąć. Więc jest to bardzo długi czas pracy. No to jak już naszą parownicę mamy rozłożoną, to co musimy zrobić? No musimy nalać wody. Tu macie taki zbiornik, który się wyjmuje, odkręca się bardzo szybciutko nakrętkę i tam się wlewa wodę. A do tego musimy oczywiście wyciągnąć kabel, który jest zamontowany na dole w osobnym takim jakby pojemniku naszej parownicy. No i musimy wyciągnąć żelazko. Ono jest schowane jakby w środku przy włączniku. Tam jest wewnątrz taka gumowa nakładka, że możecie też wkładać je gorące. I tam jest zamontowany również drut, który wkładacie w zależności od tego, jak Wam wygodnie, po lewej czy po prawej stronie, to też ktoś może być prawo albo leworęczny. I na tym drucie umieszczamy kabel. I ten kabel ma taką specjalną nakładkę gumową, która wchodzi tutaj w tą jakby taką zawleczkę i w ten sposób kabel nie pląta nam się wokół nóg i wszędzie, co jest szalenie irytujące też w takich tradycyjnych żelazkach. A no i oczywiście zapomniałam, no trzeba też podłączyć żelazko. Ono jest podłączane tuż pod głównym takim włącznikiem. Tam zobaczycie, to jest bardzo łatwo rozpoznać, jest takie gniazdo specjalnie do żelazka albo do steamera. Nie można podłączyć dwóch równocześnie. Jak prasujemy, to w zależności od tego, co prasujemy albo odświeżamy, mamy tutaj możliwość jakby mocy pary, czyli od poziomu 1 do 3. Mamy możliwość puszczania pary w sposób taki pulsacyjny albo w sposób ciągły. To też zależy, co chcemy. Ale to jeszcze nie koniec. Teraz mamy blat roboczy, który też współpracuje z tym prasowaniem. I co to oznacza? Że jeżeli na przykład mamy bardzo cienką tkaninę, która ma możliwość przypalenia się, to mamy tutaj taką funkcję nawiewu. I to powoduje, że cały nasz stół podnosi się. Tam od spodu są dmuchawy, które powodują, że on się podnosi. Czyli jak prasujemy na przykład jakieś muśliny, jedwabie, jakieś bardzo delikatne rzeczy, to nie dociskamy tego żelazka, tylko jakby mimo że prasujemy, to on dalej jest w powietrzu.
A jeżeli chcemy coś bardzo docisnąć, to po prawej stronie z kolei mamy przycisk, który zasysa nam ten blat, czyli jeszcze jakby powoduje, że jeszcze bardziej dociskamy. No to to bym zastosowała do jakichś takich rzeczy nieco cięższych, może jakieś spodnie, może jakieś grubsze tkaniny, wełny. Miele zadbała również o to, żebyśmy mogli prasować każdą wodą. Czyli na początku, zanim przejdziemy do prasowania, to możemy zrobić test wody. Właściwie powinniśmy zrobić test wody. Tutaj jest załączony taki specjalny papierek lakmusowy. Sprawdzamy wartość wody i potem według tej wody ustawiamy tutaj w menu twardość wody. Tutaj w menu również ustawiamy sobie język. Ja ustawiłam polski, ale jeżeli by ktoś potrzebował jakiś inny, to ma dosyć dużo możliwości. Jest też cały system odkamieniania. Tutaj mamy załączone dwie tabletki, gdyby taka sytuacja się przytrafiła. Ja natomiast dzisiaj nie robiłam tego testu wody, dlatego że wlałam tutaj do pojemnika wodę destylowaną. I polecam Wam to gorąco, ponieważ to jest najbezpieczniejszy sposób. To jest woda taka pozbawiona jakiegokolwiek kamienia i naprawdę przez to każde urządzenie będzie działało dłużej. Ale jeżeli chcecie używać wody z kranu, to serdecznie polecam zrobić test wody i ustawić twardość wody według parametrów, które są wszystkie w instrukcji obsługi. Bardzo łatwe do zrobienia. No i właściwie to ja też już jestem po testach prasowania i powiem Wam, że wypadły rewelacyjnie. I teraz pokażę Wam, co ja po kolei prasowałam. Najpierw poszła jedwabna apaszka, czyli delikatna tkanina i dlatego nałożyłam sobie tą nieprzywierającą nakładkę, dałam najmniejszą wartość pary i włączyłam nadmuch. No i zobaczcie, co się tutaj działo. Jak już skończyłam z tą apaszką, to postanowiłam się zmierzyć z dżinsami i bluzą. No i w tym celu oczywiście dałam większą wartość pary i włączyłam też zasysanie blatu. No i tak, dżinsy się wyprasowały rewelacyjnie, a co do bluzy to muszę powiedzieć, że ona nie tylko się wyprasowała, ale jeszcze się stała taka jakby nowsza. Więc no moja jakby konkluzja jest taka, że to nie tylko nam wyprasowuje rzeczy, ale je również pięknie odświeża i przedłuża ich żywot. A to chyba jest bardzo, bardzo, bardzo ważna rzecz. A potem zabrałam się za takie rzeczy, wiecie, trudne w prasowaniu, czyli bluzka z cekinami i drugi podkoszulek z jakimś nadrukiem, który absolutnie nie wolno prasować, bo się to wszystko stopi i zepsujemy i podkoszulek i żelazko. No i oczywiście moja cudowna parownica poradziła sobie z tym w trymiga. Wszystko wyprasowane wygląda idealnie. Nie mam pytań. I teraz słuchajcie, to moje cudowne urządzenie oprócz żelazka ma steamer i pokażę Wam, co to robi, bo to jest potrzebne po to, że jak chcecie sobie coś wyprasować w pionie, na wieszaku, to wtedy używamy tego. I ja znowu na początku wzięłam jedwabną koszulę. No i co się wydarzyło? Koszula się wyprasowała, ale powiem Wam, że to jest tak delikatna tkanina, Że no trochę mi ta koszula leciała po prostu razem z tą parą. I tutaj myślę, że jednak bym wróciła do tego żelazka, bo po prostu ten steamer był za mocny na moją koszulę jedwabną, więc akurat w tym przypadku no tak się waham, czy nie wolałabym z powrotem do tego żelazka wrócić, ale steamer daje radę świetnie. Potem, słuchajcie, ze steamerem zabrałam się za koszulę, a właściwie sukienkę koszulową, która jest z jakiejś takiej ciężkiej do prasowania bawełny, jeszcze ma bufki. No i ten steamer sobie oczywiście poradził, to już tak nie fruwało mi bardzo, bo ta tkanina jest cięższa, więc no pełny zachwyt. I teraz sobie wzięłam jeszcze płaszcz. Dlaczego płaszcz? Bo nasz steamer albo ta nasza parownica ma nie tylko funkcję prasowania, ale ona również, tak jak już Wam mówiłam, odświeża tkaniny i pozbawia je troszkę zapachu. Nałożyłam tutaj taką szczotkę specjalną, która jeszcze wzmacnia właśnie to czyszczące działanie naszego steamera. I ten płaszcz się tak pięknie odświeżył. Nie dość, że się trochę wyprasował, to jeszcze taki się zrobił jakby nowszy, jakby w ogóle go tak właściwie, bo nie jest najnowszy, ale tak to od razu parę lat zyskał. Więc bardzo dobrze to robi takim wierzchnim odzieniom. No i słuchajcie, na przykład jak macie też taką sytuację, że coś Wam nie pachnie, bo nie wiem, bo byliście w towarzystwie osób palących, bo jakieś nieprzyjemne zapachy się pojawiły i te rzeczy przesiąkły, to tym idealnie odświeżycie garderoby. A potem na samym końcu wzięłam i wyprasowałam poduszkę. Prasowanie poduszki, wiecie, ale to nie chodziło o to, żeby ją wyprasować, ale po pierwsze odświeżyłam strukturę tkaniny, trochę ją tak pozbawiłam różnych aromatów, które się w niej nagromadziły. A trzecia rzecz, bardzo ważna, no teraz w epoce pandemii i COVID-a, ja ją zdezynfekowałam, bo ta para jest w takiej temperaturze, że tak naprawdę, jeżeli na przykład, nie wiem, wracamy skądś i nie jesteśmy pewni, czy jakiegoś wirusa nie przywlekliśmy, to śmiało możemy tego użyć. Możemy właśnie te wszystkie takie różne tapicerki odświeżyć, a co najważniejsze, jeżeli mamy małe dzieci i te dzieci używają pluszaki, to też możemy je po prostu zdezynfekować przy pomocy naszej parownicy, więc ona ma funkcję wielorakie, nie tylko prasuje, ale robi jeszcze, jak widzicie, dużo, dużo więcej. I słuchajcie, na koniec zmierzyłam się z ciężkimi zasłonami, takimi kotarami potężnymi, ale żeby sobie ułatwić zadanie, no bo robiłam to steamerem, to złożyłam całą parownicę, no i tak się można wtedy, wiecie, przesuwać z tym kablem, z tym wszystkim bez problemu na tych kółkach, więc też nie jest to kłopotliwe. No właściwie jakby można też prasować steamerem przy złożonej desce, nie ma żadnego problemu. No i pięknie wyprasowane zasłony. No, wyprasowałam bardzo dużo rzeczy tym steamerem, ale powiem Wam, tak w wielkiej tajemnicy, że większość też można by było tym żelazkiem wyprasować tak samo. Więc jeżeli chcielibyście mieć wersję tańszą, bez steamera, różniącą się tylko ilością barów, tam jest 3,5 bara, tutaj mamy 4 i brakiem steamera, to możecie śmiało po nią sięgnąć. Macie te same funkcjonalności, tylko dwa parametry będą różne. No więc dla kogo jest taka parownica? Taka parownica jest w zasadzie dla osób, które nie lubią prasować. Bo z tym urządzeniem to ja myślę, że Wy tą czynność będziecie wykonywali z wielką przyjemnością. Przynajmniej ja taką miałam. Na pewno jest to dla osób, które borykają się z jakimiś alergiami czy też stanami astmatycznymi, no bo jak nam to odkaża i dezynfekuje ubrania, no to też powiedzmy, że drobnoustrojów nie mamy. Młode mamy, których dzieci mają pluszaki, będą już dużo spokojniejsze, bo pluszaki też możemy odkazić i jakoś je tam odświeżyć. No i w ogóle warto tutaj wspomnieć, dlaczego warto zainwestować w taki sprzęt. No bo marka Miele, która jest producentem tego sprzętu, to jest bardzo renomowana firma i być może nie jest najtańsza, ale jak coś kupicie z tej marki, to w zasadzie macie to na całe życie, stąd cena. To jest marka, która ma 120 lat i ja myślę, że to jest taki zakup, którego nikt nie będzie żałował. I mam nadzieję, że Was zainteresowała. Mam nadzieję, że zainteresujecie się prasowaniem bardziej, nawet jak tego nie lubicie. Ale będziecie prasować szybciej i wydajniej oczywiście. No a ja się z Wami tymczasem żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, pa, pa, pa.